No i z-, z-, znaczy zaczynamy ten... Co to będzie? Co to będzie? To może być bardzo trudne. Znaczy, no, trudne może nie, ale długie. I bardzo szybkie. Oho, gro, gro. Gra mi się ścięła. No. Przed chwilą odpalona, w sumie nic, w sumie nic dziwnego. Już? Już spoko? Już się załadowało? No, no, swoją drogą, no jak czytałem Zero Sanity. No duch już coś robi. Tu będzie można... Co można wyczytać z tablicy aktywności, nie mając dowodów? Teoretycznie I M F K pięć na... Teoretycznie wymuszając I M F K pięć na tablicy Ouija, czego nie będziemy robić, bo chyba nawet nie mamy tablicy Ouija. Poza tym, no, nie zagadamy, bo nie mamy Sanity, nieważne. Możemy wyczaić polter, Polterbooma, Twinsa. Co, co, co jeszcze? W sumie mnie to nie interesuje. Dla mnie tej tablicy mogłoby tu nie być. Podobnie jak tablicy Sanity. Po, po co te tablice są, nie? Dla jaj. Kierujemy się tutaj. Normal speed? Yokai test? Dobra, to nie yokai. Um, on jest powolny. On się wydaje być bardzo powolny. To chyba Hantu. Je- jeszcze raz. Może trochę spanikował, szybko uciekł. Ale to chyba Hantu jest, nie? A to już, to już kiedy... Już kiedy mówiłem, że im się zjarało. Ewentualny poltertest. Ojej, już Hanci?
Wow! Już mnie zgubił. E, albo ja oszalałem, albo to jest mimik, nie? No tak, no tak, ale... Cześć! A mam wrażenie, że pierwszy hunt był ciutkę wolny. No spoko, zaraz dojdziemy do tego. No tak. Co wiemy na pewno? Nie blinka jak te duchy. No, na pewno nie jest to ten duch. Ani ten, ani ten. Chwilowo zostawię jak jest. Nie jest to polter, umówmy się. Averitiox. Nie jest to polter, ale i tak mu rzucam przedmioty, co nie? Myślałem, że Hanci on radio odpalił. Oho. Ej, na, na dół, duszek, na dół. Poszedł na dół, poszedł do góry, nie? E, tak, to jest Twins, teraz jest wolny. No to co, zawijka? A może zobaczymy coś na Twinsa? Czy mnie, mnie, e, mnie martwi, że... Nie wiem. Spróbujmy tego, tego Twinsa, nie? Bez kitu. Prędkość teraz była Twinsowa. No dokładnie.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
No to... Mamy jeden na trzy duchy znalezione, nie? No to było dosyć proste, dosyć szybkie. Gdzie faraon, dokładnie.
Check the equipment and get set up before investigating.
To nie jokaj. E, to oni! Tak? To oni. <laughs> Blinka jak oni. Może mimik? W ogóle z ciekawości, czy mamy jakieś przeklęte przedmioty? Brak laleczki. Mamy łapkę, jauć. Łapką sobie można zawsze, zawsze za, zażyczyć sanity do shade testa po, po, chociażby. E, tak, to zdecydowanie są oni. <laughs> O god. Tylko łapkę mamy, co nie? Nic innego nie widzę. No. Tak, tak, wiem. Drugi szyb, szybki duch. <laughs>
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Dajcie mi jakieś wyzwanie. To co to, że wchodzę i od razu wiem, co to za duch. Nie no, chyba jestem zbyt dobry, nie? <laughs> I za to i, i, jeszcze jestem jeszcze bardzo skromny, nie?
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare it before starting the investigation. Got the intel. Looks like this is going to be a tough one.
Tu się schowam.
Em, czy on zrobił... Mm. Oh god. Normal speed? Okej, test. Dawaj na dół. To, chyba, to jest chyba polter, coś, coś tak słyszę. On tam robi tornado na górze, nie? O, skończył. Okej, powinno coś takiego styknąć. Proszę bardzo, kubeczek, kubeczek. O, to podniosę sobie, nie? No, duszek. To takie przystoje w hancie. No, oczywiście grzybu. O nie, to nie jest dżin. E, zechcesz, zechcesz mnie, duszek, zaatakować? Jak mam się dowiedzieć, kim jesteś bez ataku, nie?
E, e, nie wiem. Nie korzystam z żadnych stron, tak? Ale jak cię interesuje, jaki duch ma, e, ile kroków, e, jaką ma prędkość metrów na sekundę, no to wpisz na przykład wykrzyknik e, Twins. I ci, i ci komenda powie między innymi, jaka jest prędkość wolnego i, szyb i, wolnego i szybkiego Twinsa. Tylko że no chyba polter, to? Tak, tak trochę się rozrzuca. Ty, szczerze? Rozrzuca się, ale chyba jakoś nie bardzo, nie bardzo. Tylko no, wi- wiadomo, nic ci nie, nie powiedzą e, cyferki e, odnośnie prędkości ducha. Lepiej, lepiej faktycznie te, te, tego posłuchać. Ja, ja próbuję poltera, nie? Ja jadę z polterem. No, dobrze widzę, że się rozrzucał, czy źle widzę? Dobrze widzę.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
No i tak oto trz-, trzy szybkie no evidence, zero sanity zrobione. Szybko poszło, no. <laughs>